Dobra, wośp był wczoraj, uwaga, nie dołożyłem ani grosza na wośp wczoraj. Szczerze? Zapomniałem o tym zupełnie.
Trzydziestodziewięciolatek ze Świdnicy usłyszał błyskawiczny zarzut w sprawie kierowania gróźb karalnych w stronę szefa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jerzego Owsiaka. Grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności. Twórca największej w Polsce akcji charytatywnej, która zebrała łącznie ponad dwa miliardy złotych na pomoc potrzebującym, stał się obiektem tak skrajnej nienawiści, że pojawiły się groźby zamachu na jego życie. Zabić Owsiaka, strzelić mu prosto w łeb, czy oferowanie stu tysięcy złotych za jego śmierć to kilka
Nie no, przesada, kurwa, no.
z wielu przykładów.
A według mnie to trzeba tępić takie rzeczy. Potem, kurwa, ludzie nożują polityków i jakichś innych o, o ludzi na, na... Nie ma, nie ma, nie ma na to zgody. Nie powinno być nigdy z żadnego środowiska zgody na takie rzeczy.
Ile pieniędzy w tym momencie znajduje się na koncie Wielkiej Orkiestry Świątecznej? Powiedzmy to, nie, to powiedzmy to światu.
Powodziowych? Nic. Powodziowych nic.
Ile w ogóle pieniędzy znajduje się w tym momencie, jest przetrzymywane na koncie, na koncie fundacji?
Nic nie jest przetrzymywane i są to nasze sprawy. Nie będę pani o tym mówił, ile mam pieniędzy. To są pieniądze, którymi dysponujemy na zakupy.
To są publiczne sprawy. Państwo pana wspiera.
To nie są publiczne. Nie, państwo nas nie wspiera.
Państwo pana wspiera.
Skończyłem tą rozmowę.
Z roku na rok obserwujemy coraz bardziej gęstą
No widać, że widać, że kurde, przydałby się jakiś rzecznik prasowy może im, nie wiem. Żeby był z Owsiakiem i takie pytania, żeby brał ten, ten rzecznik, żeby mówić. No brakuje... Brakuje kogoś, kto nie traktuje tego osobiście, no. Ja się nie dziwię Owsiakowi, że to dla niego jest takie osobiste, no bo wiesz, całe życie budujesz coś i teraz po prostu bardzo to będziesz odbierać osobiście, no bo to jest jakby twoja cała spuścizna, wiesz co chodzi.
atmosferę wokół czerwonych serduszek. Ta nienawiść nie pojawiła się znikąd, jest wypadkową wielu czynników, polaryzacji społecznej, politycznych rozgrywek, nagonki mediów, osobowości samego Owsiaka, a także przemian, jakie przeszła jego organizacja.
Jak się dopóki nie pokazał Jerzy Owsiak z tym towarzyszem Donaldem Dzierżyńskim Tuskim, okazało się, że to jest polityka, nie jakiś tam kwest, kwestuje.
To historia o tym, jak
Ale no, ja nie dziwię się, że gawieć jest głupia, no to jest normalne jakby to, że zawsze gawieć była głupia, to jest, to jest normalne, ale że Owsiak się dał zrobić i upolitycznił to wszystko, to się po prostu jestem rozczarowany, no.
największa akcja charytatywna w Polsce stała się zarówno symbolem społecznej solidarności, jak i obiektem bezprecedensowego konfliktu, który
Ja jestem wolnym myślicielem i siedzę w autobusie w y, czapce i patrzę, jak y, mijam słupy w pociągu.
nie wiadomo jak i kiedy się skończy.
Aby zrozumieć osobowość Jerzego Owsiaka, sięgnęliśmy do jego autobiografii. Obgadywanie świata, liczące blisko pół tysiąca stron, to nietypowa biografia, która zamiast chronologicznej opowieści o życiu oferuje kalejdoskop wspomnień z podróży po świecie. Autor zabiera czytelników wędrówkę przez Kanadę, Stany Zjednoczone, Australię, Związek Radziecki, Indię czy Sri Lankę. Książka, choć bogata w anegdoty i opisy odwiedzonych miejsc, nie trzyma żadnego porządku. Narracja przeskakuje swobodnie między wątkami i lokalizacjami, często pozostawiając historię bez wyraźnej puenty. Zamiast pogłębionej refleksji, autor koncentruje się na pokazaniu różnorodności świata i podkreślaniu pozytywnych aspektów spotykanych kultur i ludzi. Okres dzieciństwa i dorastania Owsiaka został potraktowany zdawkowo, wspomina jedynie o młodzieńczych przygodach, takich jak jazda na gapę tramwajem czy podróże autostopem. Zdjęcie małego Jurka Owsiaka pokazującego język to nie tylko dziecięca psota uchwycona obiektywem, to symbol postawy, która stała się jego znakiem rozpoznawczym przez następne dekady. Ten buntowniczy styl przewija się przez całą jego działalność publiczną, od prowadzenia programów młodzieżowych przez organizację przystanku Woodstock po kierowanie największą akcją charytatywną w Polsce. Późniejsze etapy życia również nie tworzą spójnej opowieści, rozpływając się w potoku luźno powiązanych historii z podróży. Konstrukcja autobiografii Owsiaka jest znamienna. Przez czterysta pięćdziesiąt stron czytelnik zanurza się w pozornie chaotyczny strumień wspomnień i anegdot. Ta forma nie jest jednak przypadkowa. Stanowi wierną reprezentację stylu działania samego autora. Forma
A skąd się wzięło, że Owsiak coś z uranem robi?
autobiografii Owsiaka staje się niemal doskonałym zwierciadłem jego osobowości. Autobiografię wieńczy przełomowy moment z lat osiemdziesiątych, gdy Owsiak, przebywający wówczas na zarobkowym wyjeździe w Niemczech, dowiedział się z prasy o rozpoczynających się w Polsce strajkach. Jego późniejszą decyzję o powrocie do kraju wspomina jako jeden z najważniejszych życiowych wyborów, który zadecydował o jego przyszłej drodze. Pomyślałem sobie, że była to jedna z moich najbardziej emocjonalnych podróży, kiedy tym do połowy dobrym Fordem mknąłem przez Polskę.
O Jezu.
Tak, wiara i optymizm. To było coś, co jechało ze mną tych kilkaset kilometrów i myślę sobie, że choć rzeczywistość okazała się inna od tej, którą człowiek sobie wymarzył wtedy w osiemdziesiątym roku, to te dwie rzeczy motywują mnie do dziś.
Ile zebrało WOŚP?
Jeśli coś chciałbym ze swoich podróży powtórzyć, to chyba ten jeden kurs
WOŚP kropka org. sto siedemdziesiąt osiem, pięćset trzydzieści jeden, sześćset dwadzieścia pięć. To mniej niż yy, kwota deklarowana sto siedemdziesiąt osiem milionów pięćset trzydzieści jeden tysięcy złotych. W Krakowie była puszka, do której ktoś rzucił sto tysięcy złotych. No to jakiś youtuberek se film naklęci niedługo.
Berlin, Warszawa z tyloma wyobrażeniami w młodej wtedy jeszcze głowie. Doświadczenia z podróży po świecie wyposażyły Owsiaka w unikalne narzędzia i perspektywę, które później wykorzystał w budowaniu swojej pozycji medialnej i
Chyba żartuję, że ja kliknę w ten link. Wy też nie klikajcie. Nie wrzucaj takich linków.
działalności społecznej. Zanim przystanek Woodstock wszedł na szczyt popularności w Polsce, Owsiak wraz z ekipą filmową dokumentował oryginalny amerykański festiwal, poznając od kulis mechanizmy organizacji jednego z największych wydarzeń muzycznych świata. To doświadczenie zdobyte podczas bezpośredniej obserwacji legendarnego festiwalu stało się później bezcenną inspiracją przy rozwijaniu polskiej wersji tego muzycznego święta.
Urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, dorastał w szarej rzeczywistości lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, a jego wejście w dorosłość przypadło na dekadę gierkowską. Ta perspektywa czasowa jest kluczowa dla zrozumienia jego późniejszych działań. Gdy na początku lat dziewięćdziesiątych organizował pierwsze finały WOŚP-u, nie był już młodym buntownikiem, lecz ukształtowanym mężczyzną zbliżającym się do pięćdziesiątki.
Bo taka jest prawda, Gambit.
Jego inicjatywa trafiła w moment, gdy Polacy, zagubieni w realiach transformacji ustrojowej, desperacko potrzebowali pozytywnego impulsu do działania.
Ile on ma lat, ty?
Pierwszy finał WOŚP stał się nie tylko akcją charytatywną, ale także swojego rodzaju antidotum na społeczną apatię. Owsiak ze swoim międzynarodowym doświadczeniem i dojrzałością życiową potrafił połączyć młodzieńczą energię z profesjonalnym podejściem do kariery. Jednak zrealizowanie pierwszego finału, a przekucie inicjatywy w coroczną akcję o tak ogromnej skali to dwie różne rzeczy. W teorii startupów funkcjonuje pojęcie Doliny Śmierci, krytycznego okresu między rozpoczęciem
No nie myślałem, że o filmie o Owsiaku takie coś zobaczę, no.
działalności a momentem generowania pierwszych znaczących przychodów. To właśnie w tej fazie upada większość nowych przedsięwzięć. Wizjonerzy często zadają sobie pytanie, jak przetrwać ten najtrudniejszy etap. Historia Jerzego Owsiaka i jego projektów stanowi fascynujący przykład skutecznego pokonania tej przeszkody. Jego sukces opierał się na trzech kluczowych elementach. Po pierwsze, dzięki licznym podróżom i obserwacji podobnych inicjatyw za granicą, przeprowadził swoistą analizę rynku, adaptując sprawdzone rozwiązania do polskich realiów oraz rozumiał problemy, które musiał pokonywać. Podróżowanie autostopem może ci dać więcej niż ci się wydaje. Po drugie, potrafił zgromadzić wokół swojej idei właściwych ludzi, od wolontariuszy po profesjonalistów z różnych dziedzin. Pomimo że jest uznawany za założyciela, warto wspomnieć, z kim otwierał oficjalnie WOŚP w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Lidia Niedźwiecka-Owsiak, Bohdan Maruszewski, Piotr Burczyński, Paweł Januszewicz, Walter Chełstowski i Beata Betke. Warto pamiętać, że sukces WOŚP-u to sukces przede wszystkim masy kompetentnych ludzi, którzy nie są tak medialni jak Owsiak.
Beata Betke, lol.
Jednak najważniejszym czynnikiem była, po trzecie, jego niezwykła energia i charyzma, która dosłownie zarażała innych entuzjazmem do działania.
Tracę głos! Straciłem głos! Straciłem głos!
To właśnie ta kombinacja dokładnego rozpoznania terenu, łączenia ludzi oraz zaraźliwego entuzjazmu pozwoliła WOŚP-owi nie tylko przetrwać najtrudniejszy okres, ale też przekształcić się w jedno z największych przedsięwzięć społecznych w Europie. Owsiak udowodnił, że Dolina Śmierci nie musi być wyrokiem dla nowej inicjatywy, jeśli za projektem stoi właściwa mieszanka wizji, pomagania
No ja WOŚP wspieram duchowo, bo w tym roku nic nie dałem.
z muzyką, rozumienia rynku i autentycznego zaangażowania. Fundacja WOŚP początkowo koncentrowała się na wsparciu oddziałów kardiochirurgii dziecięcej, przekazując służbie zdrowia siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca urządzeń medycznych. Działalność fundacji obejmuje także edukację. Programy pierwszej pomocy objęły już trzy miliony
<laughs> Nie mam. Ja donatuję Mój bęben.
Dzieci z dziewięćdziesięciu pięciu procent polskich szkół podstawowych. Z biegiem lat fundacja poszerzyła zakres wsparcia o onkologię, geriatrię i neonatologię, realizując również pionierskie projekty, takie jak badania słuchu u noworodków. Po ponad trzydziestu latach liczba wolontariuszy i zebranych środków wciąż rośnie, a wolontariat podczas finałów WOŚP zyskał prestiżowe znaczenie wśród społeczników. Przy okazji zbierania pieniędzy do puszek na WOŚP idealnie widać, jak drobne kwoty sumowane w dużej skali dają gigantyczne efekty. I podobnie może wyglądać Twój proces inwestycyjny. Małe kwoty, ale dokładane w dużej skali, w długim terminie i regularnie mogą dać Ci finansowe bezpieczeństwo czy środki na emeryturę. Jednym z rozwiązań, które może Ci w tym procesie pomóc, jest platforma Freedom dwadzieścia cztery, która w ramach swojej oferty umożliwia chociażby zabezpieczenie wspierać. Ale dziś, gdy władzę ma opcja przychylna WOŚP-owi, brak wroga i zagrożenia dla fundacji sprawia, że ludzie już się aż tak nie jednoczą wokół Owsiaka. I między innymi stąd wynika kryzys wizerunkowy całej inicjatywy. Mimo że WOŚP jest organizacją pozarządową, fundacja oraz twarz przedsięwzięcia wielokrotnie angażowała się w działania o charakterze politycznym, zarówno poprzez symboliczne gesty, jak i bezpośrednie akcje. Szczególnie wymowna była kampania billboardowa, która przed wyborami mogła sugerować odbiorcom głosowanie naprzeciwko ówczesnej partii rządzącej. Podobny wydźwięk miały zaproszenia konkretnych polityków na scenę finałów zarówno Bronisława Komorowskiego, jak i Leszka Balcerowicza.
Prezydent Polski, prezydent Niemiec, zapraszam na scenę. To są młodzi Polacy, młodzi Niemcy. Panowie, ta flaga, polska flaga jest też na waszą cześć. Polska flaga z, ze Stadionu Narodowego, z Euro. Ludzie, jestem dumny z was!
I też chcę powiedzieć, że jestem z was dumny.
Sto lat, sto lat!
Wspólna akcja pomocowa z Donaldem Tuskiem dla powodzian również została odebrana jako manifestacja politycznych preferencji. Kontrowersje wzbudził też incydent z dziennikarzem T V Republika, którego wywalono z konferencji prasowej WOŚP. To wydarzenie było interpretowane jako kolejny przejaw stronniczości organizacji i selektywnego podejścia do mediów. Najbardziej problematyczne okazały się jednak osobiste wycieczki Owsiaka. Jego skandaliczna wypowiedź ze sceny pod adresem posłanki Krystyny Pawłowicz, sugerująca, że ta potrzebuje seksu, zakończyła się przegraną w sądzie. Ten incydent pokazał, jak osobiste animozje i polityczne sympatie mogą szkodzić wizerunkowi organizacji charytatywnej. Szczególnie wyraźnie widać to podczas corocznych aukcji, gdzie granica między szczodrością a P R-owym wybielaniem wizerunku staje się coraz bardziej zatarta. Na przykładzie kilku głośnych aukcji można zaobserwować ten niepokojący trend. Współpraca z dużymi markami, takimi jak mBank, Tyskie czy Crunchips, rodzi pytania o komercjalizację akcji charytatywnej. Choć wsparcie korporacyjne zapewnia znaczące wpływy, to jednocześnie stawia fundację w dwuznacznej roli narzędzia marketingowego, chociażby producenta piwa, co budzi szczególne kontrowersje, gdyż alkohol jest jednym z głównych czynników destrukcyjnie wpływających na zdrowie publiczne, co stoi w sprzeczności z misją fundacji
No to jest akurat w sumie pojebane.
zajmującej się ochroną zdrowia.
Podobnie kontrowersyjne są niektóre aukcje prowadzone przez celebrytów i polityków. Maciej
Bagażnik dachowy?
Orłoś wystawiający bagażnik samochodowy,
<laughs> Ja pierdolę.
Janusz Palikot i jego wyjątkowa kolacja, czy Leszek
Ej, ale akurat kolacja z Palikotem. Palikot może i złodziej, ale ten content kulinarny to coś kurwa miał coś w sobie, ten content jego kulinarny.
Balcerowicz oferujący stary rower, a nawet Ryszard Petru wystawiający ubranie pracownicze z Biedronki.
Chciałem przekazać na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy mój strój z Biedronki. To jest t-shirt, to jest polarek. Używałem.
To przykłady jedne z wielu, gdy WOŚP staje się platformą do budowania osobistego wizerunku.
Tragedia, kurwa, tragedia.
Politycy, którzy uczestniczą w WOŚP, często spotykają się z krytyką za wykorzystywanie tej akcji charytatywnej do promocji własnego wizerunku, zamiast skupić się na systemowych rozwiązaniach w ochronie zdrowia, za które są bezpośrednio odpowiedzialni w ramach swoich obowiązków służbowych. Co istotne, nie chodzi tu o kwestionowanie samej idei zbierania funduszy na cele charytatywne, ale o sposób, w jaki się to odbywa. Praktyka wybielania wizerunku poprzez udział w aukcjach WOŚP stała się na tyle powszechna, że może zagrażać wiarygodności całej inicjatywy. Fundacja, której misją jest pomoc potrzebującym, ryzykuje, że stanie się narzędziem P R-owym dla osób i firm
Widziałem content Dzień z samochodozą, ale ja nie mam takiej kasy na, na rozpierdalanie.
szukających społecznej legitymizacji. WOŚP, który powstał jako oddolna inicjatywa społeczna,
Ale imo warto, jakby jakiś streamer na Kicku, co robi I R L streamy, to myślę, że warto, bo odda na pewno mu to.
coraz częściej wydaje się uwikłany w skomplikowaną sieć zależności biznesowo-wizerunkowych, co może podważać jego wiarygodność w oczach części społeczeństwa. Gdy w dwa tysiące piętnastym roku władzę objęło Prawo i Sprawiedliwość, T V P przestała transmitować finał WOŚP i przyjęła negatywną narrację wobec działalności Jurka Owsiaka. Jednak wraz ze zmianą władzy w Polsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sytuacja uległa diametralnej przemianie. Największe spółki państwowe, takie jak Orlen, P K P i P Z U, ponownie zaangażowały się we wspieranie orkiestry, demonstrując powrót do wcześniejszej tradycji współpracy z jedną z największych akcji charytatywnych w kraju.
Dzięki karki.
Powrót wsparcia spółek Skarbu Państwa dla WOŚP wzbudza dyskusję o roli organizacji pozarządowych w finansowaniu służby zdrowia w Polsce. Z jednej strony demonstruje to społeczną akceptację dla oddolnych inicjatyw charytatywnych, z drugiej jednak rodzi pytania o to, czy państwowe przedsiębiorstwa nie powinny raczej wspierać systemu ochrony zdrowia poprzez bezpośrednie wpłaty do budżetu państwa, zamiast przekazywać środki przez organizacje pozarządowe.
Dzisiaj dzieci zbierają na Owsiaka, a nie Owsiak zbiera na dzieci. Dlatego apeluję, nie wpłacajcie, szanowni państwo, ani złotówki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy Jerzego Owsiaka. To jest w mojej ocenie jego jakiś taki prywatny um, biznesik.
WOŚP stał się czymś więcej niż tylko akcją charytatywną. Przekształcił się w swoisty papierek lakmusowy dla polskich podziałów społecznych. Fenomen ten można porównać do efektu polaryzacji grupowej, gdzie pierwotne neutralne zjawisko staje się punktem zapalnym, wokół którego krystalizują się znacznie głębsze podziały społeczne. Paradoksalnie, im bardziej WOŚP stawał się przedmiotem ataków, tym silniej mobilizował swoich zwolenników. Każda krytyka, każdy atak na fundację czy samego Owsiaka
Kolacja z Julką i z jej starym za piętnaście koła można wylicytować. Ej, mam pytanie. Ta ręka starego nie za nisko? Niby to jego komórki, ale z drugiej strony.
Wzmacniał tylko identyfikację sympatyków z organizacją. To klasyczny przykład tak zwanego efektu oblężonej twierdzy. Zewnętrzna presja nie osłabia, a wręcz wzmacnia wewnętrzną spójność grupy. Można to zaobserwować w corocznych zbiórkach. Padające rekordy to nie tylko wyraz chęci pomocy, ale także manifestacja poparcia dla określonej wizji społeczeństwa.
Jajajaj.
Czerwone serduszko WOŚP przestało być tylko symbolem dobroczynności, stało się deklaracją światopoglądową, podobnie jak inne symbole, które w Polsce nabrały znaczenia wykraczającego poza ich pierwotny sens.
Widziałem, widziałem. Jebane afery. Jorbik G G, dziękuję ci, misiaczku mój malutki.
Ta transformacja ma jednak swoją cenę. WOŚP, który miał jednoczyć Polaków wokół szczytnego celu pomocy potrzebującym, paradoksalnie stał się kolejnym polem bitwy w wojnie kulturowej. Zamiast być przestrzenią dialogu i współpracy ponad podziałami, organizacja mimowolnie wzmacnia już istniejące linie podziału społecznego. Szczególnie widoczne jest to w mediach społecznościowych, gdzie dyskusje o WOŚP rzadko dotyczą potrzeb służby zdrowia. Zamiast tego stają się pretekstem do kolejnej odsłony ideologicznej wojny. Zwolennicy bronią każdego działania organizacji, nawet kontrowersyjnego, podczas gdy przeciwnicy krytykują wszystko, włącznie z najbardziej oczywistymi sukcesami.
Powstała taka akcja oddolna, może zobaczmy plakat „Nie daję Owsiakowi, wspieram Republikę”. No, oczywiście my uprzedzamy, my z pieniędzy, które wpływają, przede wszystkim yy, przeznaczamy je na wsparcie samej telewizji Republika, na kupno sprzętu. To nie idzie na nasze pensje, to nie idzie na yy, to, żebyśmy mieli lepszy komfort życia, tylko żeby państwo mieli sprzęt.
A co na to Jerzy Owsiak? Podkreślając swoją przynależność do klasy średniej, nie pomaga polaryzacji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, komentując podwyższenie składki zdrowotnej, stwierdził: jestem klasą średnią, która została ukarana za to, że płaci podatki, że zatrudnia ludzi, że myśli o tym, żeby zarabiając na siebie, zarabiać także na państwo. Sam siebie określa jako dobrze wypełniającego swoją rolę typowego polskiego Kowalskiego. Rzeczywistość jednak znacząco odbiega od tej skromnej autoidentyfikacji. Owsiak należy do najbardziej wpływowych osób w kraju, co dobrze ilustruje reakcję organów ścigania na kierowane przeciwko niemu groźby. Podczas gdy zwykli obywatele często spotykają się z bezradnością policji lub umorzeniami spraw, w przypadku twórcy WOŚP służby działają błyskawicznie i skutecznie. To jest takie wkurzające. Myślałam, że policja po prostu nie umie łapać tych ludzi, ale w przypadku równiejszych robi to natychmiastowo, więc umie. Po prostu przy zwykłych ludziach nie chce, komentuje jedna z obserwatorek. Ten kontrast między deklarowaną przeciętnością a faktyczną pozycją społeczną Owsiaka stanowi jeden z paradoksów jego publicznego wizerunku oraz jeden z powodów, dla którego ludzie tracą do niego zaufanie. W teorii zarządzania istnieje zjawisko znane jako paradoks założyciela. Ten sam charyzmatyczny lider, który swoją energią i wizją powołał organizację do życia, może stać się jej największą przeszkodą w dalszym rozwoju.
Historia Jerzego Owsiaka i WOŚP-u to klasyczny przykład tej prawidłowości. Na początku lat dziewięćdziesiątych Polska potrzebowała właśnie takiego człowieka jak Owsiak, niepokornego wizjonera, który widział kawałek świata i mógł sprowadzić do Polski inną perspektywę.
Niepokorny wizjoner.
Łamał schematy i potrafił porwać za sobą tłumy. Jego bezpośredniość, kontrowersyjny język i rock'n'rollowa energia idealnie trafiły w moment transformacji ustrojowej. To, co początkowo było jego największą siłą, bezkompromisowość, spontaniczność i całkowita kontrola nad organizacją, z czasem zaczęło jednak generować coraz poważniejsze problemy. WOŚP z małej, oddolnej inicjatywy przekształcił się w potężną instytucję zarządzającą setkami milionów złotych, współpracującą z największymi firmami, politykami i wpływającą na system ochrony zdrowia w Polsce. To, co stało się z WOŚP-em, przypomina proces, który przeszło wiele startupów technologicznych. Charyzmatyczni założyciele, którzy pchnęli te firmy do sukcesu, często musieli ustąpić miejsca bardziej doświadczonym menedżerom. Organizacja weszła w fazę, w której nie potrzebowała już wizjonerskiej energii charakterystycznej dla startu projektu, lecz osoby z innymi cechami, kogoś potrafiącego wszystko ustabilizować, uspokoić procesy, nie być tak konfrontacyjnym i konfliktowym. Owsiak jednak, w przeciwieństwie do innych działalności, pozostał niekwestionowanym liderem, twarzą WOŚP-u, nie schodząc ze sceny ze swoim głośnym charakterem.
Przed nami awantura o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy Jurka, trzydziesta trzecia edycja. Przyznam się szczerze, że jako członek zespołu W W, jako muzyk, jako przyjaciel Jurka z dawnych lat, byliśmy od samego początku w tej, w tej inicjatywie, tylko że z czasem ona zaczęła ewoluować, stała się takim wielkim wehikułem promującym już samego Jurka. I to jest bardzo przykra sprawa, jak zdewaluował się ładny projekt i taka szlachetna inicjatywa. Byliśmy świadkami jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak ta, jak ta inicjatywa wyprowadziła w pole całą rzeszę darczyńców czy wolontariuszy, bo, bo zaangażował się Jurek w, nie po raz pierwszy w kampanię polityczną, obrzydliwą, wykluczając czy jakby deprecjonując ogromną grupę Polaków, którzy też wspierali tę orkiestrę, nazywając ich złem, nazywając ich sepsą, odczłowieczając.
Ciężko się nie zgodzić, no.
No to jest obrzydliwa rzecz, którą Jurek zrobił.
WOŚP, który rozpoczynał jako oddolna inicjatywa społeczna, z czasem stał się elementem szerszej układanki polityczno-społecznej. Powiązania z polityką i strukturami państwowymi zamiast wzmacniać organizację, paradoksalnie doprowadziły do jej uwikłania w ideologiczne spory. To, co miało służyć wyłącznie pomocy potrzebującym, stało się mimowolnie polem bitwy w wojnie kulturowej. Kontrowersje wokół osoby Jerzego Owsiaka, jego wypowiedzi i działań systematycznie odciągają uwagę od podstawowej misji fundacji. Zamiast dyskutować o potrzebach polskiej służby zdrowia czy skuteczności pomocy medycznej, społeczeństwo angażuje się w jałowe spory o charakterze politycznym. WOŚP mógłby funkcjonować ponad podziałami jako neutralna platforma pomocy łącząca Polaków wokół wspólnego, niekwestionowanego celu, ale lata uwikłania w politykę sprawiają, że trudno będzie to osiągnąć.
Widziałem.
WOŚP stoi dziś przed klasycznym dylematem dojrzałej organizacji. Jej dalszy rozwój i skuteczność wymagają fundamentalnych zmian w sposobie zarządzania. Kluczowe byłoby jasne odcięcie się od bieżącej polityki. To oznaczałoby nie tylko zmianę w komunikacji zewnętrznej, ale przede wszystkim reorganizację władzy wewnątrz fundacji. Paradoksalnie, największą przeszkodą w tej ewolucji może okazać się sam założyciel, którego charyzmatyczny styl zarządzania i silne poglądy są głęboko wplecione w D N A WOŚP-u.
Historia biznesu zna wiele przypadków, gdy charyzmatyczni założyciele musieli ustąpić miejsca spokojniejszym charakterom, żeby móc rozwijać się dalej. W przypadku WOŚP ta zmiana wydaje się jednak mało prawdopodobna. Osobista więź między Owsiakiem a organizacją jest na tyle silna, że trudno wyobrazić sobie jej funkcjonowanie bez jego bezpośredniego udziału. Ta sytuacja stawia pod znakiem zapytania możliwość ewolucji WOŚP w kierunku prawdziwie neutralnej, ponadpodziałowej instytucji społecznej. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Zapraszam do skorzystania z oferty naszego
No jest, y, jakieś tam są zarzuty w sumie w ich stronę, ciekawe.